Obornik jest <laughs> naj, najlepszym nawozem tutaj, jeżeli chodzi o, o produkcję roślinną. No i oczywiście stosujemy go na, na polach. Mamy go dość dużo, więc jesteśmy w stanie no, co cztery lata z tym obornikiem przejść po naszych polach. Oczywiście ma to odzwierciedlenie później w zużyciu nawozów mineralnych, w zmniejszeniu po prostu zużycia nawozów mineralnych. No a tym samym no, nawóz organiczny jest kompletnym nawozem we wszystkie składniki pokarmowe, także uważam, że nie ma nic lepszego niż obornik. Musi być tutaj zachowany program nawożenia, jeżeli chodzi o nieprzekraczanie tych poziomów azotu, więc oczywiście to wszystko jest zaplanowane i tak jest realizowane. No, gnojowica też jest nawozem tutaj kompletnym i te, też nie traktujemy tego jako odpad, tylko jako cenny, cenny nawóz organiczny. W tej chwili aplikujemy gnojowicę specjalną maszyną do aplikacji doglebowej. Powoduje to ograniczenie strat, jeżeli chodzi o azot. Po prostu większa część tych składników pokarmowych, które zawarte są w gnojowicy, przechodzi do kompleksu sorpcyjnego. Takie rozwiązanie też wpływa oczywiście na, na, na kwestię zapachu, bo stoimy obok tutaj przejazdu, gdzie przejechała ta maszyna do aplikacji gnojowicy i w ogóle nie czuć, nie czuć, że była aplikowana gnojowica. Oczywiście to jest jakaś ten element dodany, ale też bardzo ważny tutaj dla e, mieszkańców okolicy. Z naszych wyliczeń wynika, że przy aplikacji tej gnojowicy w taki sposób e, wartość tej maszyny zwróci się w ciągu pięciu lat ze względu na oszczędności na nawozach e, sztucznych, czyli wydamy po prostu mniej pieniędzy na nawożenie mineralne, na nawożenie saletrą. No i w tym momencie też jest to jakieś tam działanie proekologiczne, no bo wiadomo, że między innymi do produkcji saletry wykorzystywany jest gaz, a my w tym momencie tej saletry po prostu mniej zakupimy.
Związki rolnicze, izby rolnicze, wszyscy wnioskowali w miarę wcześnie o przedłużenie terminu e, możliwości wywożenia nawozów organicznych i został on przedłużony, ale zostało to ogłoszone dosłownie na dwa dni przed, przed e, mijającym terminem i rolnicy, tak bym powiedział, często zaniedbując inne prace, chcieli koniecznie zdążyć z wywozem e, czy tam obornika, czy nawozów e, organicznych płynnych przed końcem października. Natomiast teraz się okazało, że można to jeszcze robić. Mi się wydaje, jest to, jest to błędne, bo tutaj natura rządzi się swoimi e, prawami i mamy idealne warunki, by to, by to teraz robić, a jakieś takie sztywne terminy tylko, bym powiedział, e, utrudniają życie rolników.
Co roku wysiewam i dobrze się stało, że zarządziły władze, że ten miesiąc poślizgu dali na, na rozrzucanie obornika, bo bym nie dał rady w tym roku, bo wszystko jest opóźnione. A tak to spokojnie pod pług i, i, i przyłożymy to.